Dotknięcie Nieznanego. Wybrane relacje z archiwum Nieznanego Świata w wersji dźwiękowej.
Zainspirowana przeżyciem pana Leszka K. z Wrocławia, opowiedzianym w numerze pierwszym Nieznanego Świata z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i zamieszczonym pod nim dopiskiem redakcji, zdecydowałam się opisać przygodę, jaka wydarzyła się mojemu nieżyjącemu już dziadkowi w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Chcę tu zaznaczyć, że dziadek mimo braku wykształcenia był człowiekiem myślącym bardzo racjonalnie. Interesował się nauką i techniką, medycyną i psychologią. Będąc samoukiem, znał biegle rosyjski, niemiecki i ukraiński. Gromadził w domu mnóstwo książek i czasopism popularno-naukowych. Niemniej nie był typowym racjonalistą, gdyż dopuszczał istnienie zjawisk niewytłumaczalnych z punktu widzenia współczesnej nauki. Taką postawę tłumaczy fakt, że w swoim siedemdziesięciopięcioletnim życiu doznał niejednokrotnie dotknięcia nieznanego. Zdarzenie, o którym często opowiadał, miało miejsce w czasie wojny polsko-rosyjskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Dziadek miał wówczas dwadzieścia lat i razem ze swoim przyjacielem Aleksym, zwanym z ukraińska Ołeksą, służył w oddziale, który kwaterował na Kresach w miejscowości Rawa Ruska. Niestety, nie zdążyłam wypytać dziadka o szczegóły dotyczące pory roku, kiedy wydarzył się incydent, a zwłaszcza celu ich wyprawy. Dziadek zmarł, gdy miałam dziewiętnaście lat. Tamtej nocy dziadek wraz z Aleksym wracali przez las do swojego oddziału. Byli bardzo zmęczeni i zdenerwowani, gdyż, mimo że nie pierwszy raz przebywali w tych okolicach, w jakimś momencie stracili orientację, gdzie się znajdują. W pewnym momencie ze zdumieniem zauważyli światło między drzewami. Nie wierząc własnym oczom, podążyli w tym kierunku i z wielką radością ujrzeli w środku lasu okazały dom. Był murowany, z ganeczkiem, na który prowadziły schody. Tam też znajdowały się masywne drewniane drzwi, oczywiście o tej porze zamknięte. Z okna wydobywał się blask przypominający światło lampy naftowej. Idziemy tam, zapytamy o drogę, a może nawet przenocujemy, zdecydował wówczas dziadek, jako starszy i odważniejszy.
Bez namysłu zaczął wspinać się na schody prowadzące do ganku. Aleksy w tym czasie zatrzymał się przed domem. Obaj usłyszeli ujadanie psa, ale pierwszy dostrzegł go dziadek. Był to mały, czarny kundelek, który stał na ganku obok sterty zasuszonych chwastów. Dziadek określił je później jako perz. Wyglądał na agresywnego, więc dziadek przez moment zawahał się, odwracając głowę w stronę przyjaciela. I wtedy nagle znów zapanowały egipskie ciemności. Pies, dom, ganek oraz schody zniknęły. Obaj żołnierze byli tak przerażeni tym, co ich spotkało, widzieli wszystko niezależnie od siebie, że rzucili się do panicznej ucieczki. Nie wiadomo, w jaki sposób w końcu udało im się dotrzeć do zabudowań wsi, która okazała się Rawą Ruską. Dopiero wtedy odważyli się wymienić uwagi na temat niesamowitego przeżycia. Obaj widzieli te same szczegóły oraz słyszeli ujadanie psa. Odpadała więc wersja snu w czasie marszu. Nie była to również halucynacja. Co zatem spowodowało pojawienie się tego fantomu, który zapadł im w pamięci na całe późniejsze życie?